Profesor Andrzej Dragan razem z nami, Wydział Fizyki Uniwersytetu Warszawskiego, fizyk kwantowy, artysta. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nieuprzejmy i arogancki wykładowca, choć merytorycznie prezentuje doskonały wykład. Zaskakująca karteczka pojawiła się na drzwiach?
Sam ją powiesiłem, bo to taki ciekawy kontrprzykład do większości opinii, które dostaję zazwyczaj od studentów.
Tak student napisał panu.
Anonimowa ankieta, tak. No komuś nie przypadłem do gustu, to chyba z 10 lat temu było, ale tak mi się spodobało, że gość oddziela emocje od racjonalności, że uznałem, że to jest
Może niezły fizyk z niego wyrósł.
dobry przykład na przyszłość.
Tak jest.
No na pewno, teraz już pewnie jest świetnym fizykiem.
Nieuprzejmy i arogancki, choć wykład merytorycznie doskonały. Pański kolega napisał w kontrze, przykleił inną karteczkę. Zajęcia bardzo ciekawe. To inna opinia była, prawda? Kolejna. Zajęcia bardzo ciekawe, prowadzący mimo wielu stereotypów odnosił się do wszystkich z szacunkiem i wcale nie był arogancki, merytorycznie poziom ćwiczeń bardzo wysoki. Przekonają się państwo, że to nietuzinkowy profesor Uniwersytetu Warszawskiego, powiedziałem artysta, o tym też się przekonamy. No i taki fizyk, który przełamuje, tak jak to w fizyce powinno być, pewne myślowe kolejny. Coś się ostatnio udało, panie profesorze, udowodnić, czy pewien problem od 67 nierozwiązywalny rozwiązać?
A no my grzebiemy z kolegami w takim nieortodoksyjnym kawałku fizyki, zajmującymi się rzeczami, które raczej ludzie omijają zazwyczaj. No i jest taki problem, który rzeczywiście udało nam się pchnąć naprzód i to w dodatku dzięki pomocy właśnie studentów, z którymi pracuję i których udało mi się sprowokować do takiego wzmożonego wysiłku. No i wydaje się, że taki poważny problem, który nas blokował przez pół roku, bo tak to trochę wygląda ta praca, że przez pół roku walimy głową w ścianę i aż nas głowa przestanie boleć i przestaniemy to zauważać. Tym razem po pół roku się udało zrobić jakąś tam szczelinę w tej ścianie i coś, nad czym pracowaliśmy pół roku, de facto się daje sprowadzić do jednej linijki czy dwóch linijek tekstu, ale to są takie dosyć interesujące dwie linijki.
Problem z kwantowej teorii pola. Jeśli mamy fotografię tej tablicy, to może zobaczmy. Ja wiem, że jest wczesna pora, panie profesorze, ale
Ja muszę zacząć uważać, co ja wrzucam na Twittera.
no bardzo ostrożnie. No czytamy, czytamy. Ja wiem, że jest wczesna pora. Odbiorca może nie jest specjalistą w dziedzinie fizyki, chociaż jeśli są tacy wśród naszych widzów, to serdecznie pozdrawiamy, ale myślę, że niewielu. Ale jest jakaś szansa, żeby pan spróbował tak, no nie wiem, no chociaż w kilku podstawowych słowach powiedzieć, na co patrzymy?
To jest kwantowa teoria pola cząstek, które się poruszają z prędkością nadświetlną, czyli takich hipotetycznych obiektów, o których wszyscy uważają, czy uważali dotychczas, że nie mogą istnieć z różnych powodów. No i my im bliżej się temu przyglądamy, to się okazuje, że to nie jest do końca tak, że nie mogą, że być może właśnie mogą.
Pytanie, czy one istnieją, to jest inna kwestia, natomiast to, co nas interesuje, to czy w ogóle daje się skonstruować sensowną i spójną teorię tych cząstek. No i dotychczas panowało takie przekonanie, że to jest niemożliwe. No i najpierw żeśmy pokazali, że w takiej klasycznej fizyce, w teorii względności, takie rozszerzenie dopuszczające takie obiekty da się skonstruować. Teraz się okazuje, że zasadnicza przeszkoda, która blokowała ludzi przed opisaniem takich obiektów w kwantowej teorii pola, też w zasadzie nie istnieje. I to jest ta druga linijka od góry akurat, <laughs> w której to ujęliśmy.
Jasne, jasne, tak właśnie widzę. Mhm. To jest ta druga, tak.
Na dole są po prostu definicje proste.
Mhm. Proste.
Więc no, gdyby pan był fizykiem albo studentem powiedzmy trzeciego, czwartego roku, to by pan tutaj 90% tego było dla pana dosyć jasne. Więc to jest taki specyficzny język, którego używamy w komunikacji. Język taki codziennie się mało nadaje do precyzyjnego wyrażania się na temat fizyki, więc używamy takich brzydkich wyrazów właśnie.
Jest coś takiego, co się może rzeczywiście poruszać szybciej niż światło?
To znaczy, to jest złożony problem. Jeśli chodzi o takie ortodoksyjne spojrzenie, to takich obiektów przede wszystkim nie obserwujemy. Nikt takiego ciała nie stwierdził. Natomiast jest przekonanie, że istnienie takich obiektów w ogóle przeczy logicznej strukturze teorii, które mamy. I tak się ludziom wydawało. W związku z tym nawet temu się nikt uważnie nie przyglądał za bardzo, bo skoro logika temu przeczy, to zajmowanie się tym jest stratą czasu. No okazuje się, że logika temu nie przeczy. Myśmy jakiś czas temu pokazali, że rzeczywiście gdyby takie obiekty istniały, to by się działy w świecie bardzo dziwne rzeczy. Natomiast jak się okazuje, te dziwne rzeczy, które się dzieją, to nie są wcale nic dziwniejszego od tego, co i tak wiemy o współczesnej fizyce. I okazuje się, że ta dziwność jest dokładnie taka, jak to przewiduje teoria kwantowa. Natomiast mamy na oko pewien obiekt, który być może w pewnych szczególnych sytuacjach może się zachowywać w taki nadświetlny sposób, ale to jest jeszcze na razie tylko nasza hipoteza i coś, co gryziemy z kolegami już właśnie od tych 6 miesięcy.
Czyli ten problem, który udało się rozwiązać, ten tutaj na tablicy, to rozumiem od 1967 nierozwiązywalny był.
Problem był taki, że konwencjonalna teoria, kwantowa teoria pola mówi, że znaczy zakłada, że rzeczywistość powinna być taka sama, niezależnie od tego, czy jesteśmy nieruchomi, czy się poruszamy ze stałą prędkością. I na przykład próżnia kwantowa, czyli coś, co jest tak największą możliwą pustką, jaką da się stworzyć w ogóle w rzeczywistości, zgodnie z naszym stanem wiedzy. Ta próżnia nie powinna zależeć od tego, czy ja siedzę na krześle, czy jadę, czy lecę rakietą. Wokół mnie zawsze będzie próżnia. No i okazuje się, że ludzie byli przekonani, że gdyby takie nadświetne obiekty istniały, to próżnia tych obiektów, czyli taki stan, w których ich nie ma, zmieniałby się, gdybym tylko poruszał się ze stałą prędkością i wówczas na skutek tego ruchu coś z tą próżnią by się działo, wyglądałoby inaczej. I to powodowało, że ludzie takiej teorii nie lubili, bo oczekujemy, że nie istnieje wyróżniony w żaden sposób układ odniesienia, czy ja stoję, czy jadę ze stałą prędkością, fizyka powinna być taka sama.
No i żeby uniknąć tego problemu, ludzie starali się modyfikować teorię tych obiektów, żeby jakoś je opisać. No i to, co żeśmy zrozumieli, to, że te modyfikacje nie są w ogóle potrzebne, bo argument, który powodował, że sądziliśmy, że fizyka zależy od obserwatora, jest po prostu nieprawdziwy i to jest po prostu jakieś nieporozumienie.
Jak pan profesor ładnie napisał na Twitterze, proszę państwa, dzięki nadludzkiej erekcji intelektualnej z grupą kolegów udało się rozwiązać problem z kwantowej teorii pola z udziałem studentów, co nie jest bez znaczenia, bo to często jest tak, że młodzi ludzie często nie wiedzą, że się czegoś nie da i to robią, nie? Młodzi, zresztą te przełomy w fizyce to często jest robota młodych fizyków.
To jest zazwyczaj robota młodych, dlatego myśmy z kolegami starszymi zlokalizowali problem, który trzeba rozwiązać i wiedzieliśmy dokładnie, na czym on polega, po dłuższych wysiłkach zresztą. I celowo w to włączyłem studentów, najzdolniejszych, jakich mamy, żeby ich zmotywować, żeby przysiedli i pomyśleli, jakie nieortodoksyjne rozwiązania tutaj przychodzą im do głowy. I okazuje się, że jeden z nich, czy to też wspólna praca była, spostrzegli, co można by zmodyfikować, żeby te problemy być może przestały istnieć. No i okazuje się, że rzeczywiście trafili całkiem nieźle. I przyjrzeliśmy się temu uważnie, wygląda na to, że pomysł był bardzo dobry.
No, okazało się, że skradliście jakąś taką kolejną mikrotajemnicę przyrodzie. No ale umówmy się, panie profesorze, tak naprawdę jak sam pan o nas pisze, jesteśmy co najwyżej nagimi małpami i tak naprawdę wszystkiego o naturze nigdy się nie dowiemy.
No, nagie małpy to jest określona Desmonda Morrisa, którego bardzo lubię. No, nie wiadomo, czy się nigdy nie dowiemy. Niektórym się wydawało już od dawna, że już prawie wszystko wiemy. Moim zdaniem jesteśmy na początku czegokolwiek. Czy jest tak, że rzeczywistość jest na tyle skomplikowana, że jej nigdy nie zrozumiemy do końca? To się okaże pewnie. Nie już my się tego nie dowiemy pewnie, ale jakieś być może przyszłe pokolenia nasze, czy czegoś, co nas zastąpi, się dowiedzą. Na razie wszystko, co wiemy o rzeczywistości, to, że wszystkie prawa, które odkrywamy, są niezwykle proste. W tym sensie, że daje się zmieścić na t-shircie na przykład. I ludzie w związku z tym podejrzewają, że być może nawet te ostateczne prawa, których jeszcze w tym momencie nie znamy, też będą bardzo proste. Może tak być, może się okazać, że są niezwykle skomplikowane. Nie wiemy, jak jest. Generalnie naukowcy starają się zrozumieć po prostu rzeczywistość, a to, co się okaże, to już jest, musimy to przyjąć do wiadomości i tyle.
Bo wszechświat, z tego co wiemy o wszechświecie, to tak naprawdę ten obserwowalny, który badamy, którym się zajmujemy, to co? To jest raptem 5% wszystkiego, a reszta to jest 95% ciemna materia, ciemna energia?
No wie pan, zależy jak to oceniać. Jak pan ważył na przykład, to pana organizm to też waży pewnie z 70-80 kilo, a mózg to tylko kawałek, więc pytanie, czy ten mózg jest tylko niewielkim fragmentem całości. No, nie wiemy. Rzeczywiście jest tak, że w większości energii wszechświata nie rozumiemy. Nie wiadomo, co to znaczy. Czy to znaczy, że są jakieś cząstki, których nie obserwujemy, które mają jakiś taki bardzo słabo oddziałujący charakter, czy też nasza teoria jest do kitu. Być może jedno i drugie, więc to bardzo dobrze, że takie rzeczy się dzieją, że czegoś nie rozumiemy, bo dzięki temu mamy szansę coś nowego zrozumieć.
A to jest tak, że jak czegoś nie rozumiemy, to niektórzy zapraszają młodych studentów i piszą równania na białej tablicy i próbują się czegoś dowiedzieć, a inni wymyślają Boga?
Wie pan, nauce bardzo dobrze zrobiło to, że staramy się nie ufać ludzkim opiniom za bardzo. To jest w zasadzie jedyny powód, dzięki któremu postęp naukowy się tak gwałtownie przyspieszył przez ostatnie 300-400 lat. Dlatego, że zamiast przyjmować do wiadomości, co się komuś wydaje, to sprawdzamy wszystko i wnioski są takie, że nawet najwybitniejsi ludzie się ciągle mylą. W związku z tym tym bardziej trzeba bardzo uważnie przyglądać się wszystkim stwierdzeniom i wszystko, co mówimy, jest potencjalnie błędne. Nauka to jest taka wiara w ignorancję ekspertów, czyli takie wyobrażenie, że nie ma autorytetów i jak słyszę coś od kogoś bardzo mądrego, to może zastanowię się nad tym dwa razy albo trzy razy dłużej. Natomiast staram się być sceptyczny i szukać dziury w całym, bo dzięki temu, właśnie dzięki tej procedurze odrzucamy wszystko, co się okazuje bzdurą, a tych bzdur w tym, co nam się wydaje i mówimy, jest mnóstwo.
No, nawet Einstein się mylił. Na przykład mówił, że chociaż wyszły mu fale grawitacyjne, to powiedział, że nigdy ich nie wykryjemy. Wykryliśmy nie tak dawno, kilka lat temu. Stała kosmologiczna wyszła mu, potem się wycofywał, prawda? Mówił, że to jest największy błąd. Dzisiaj chyba to nie jest takie przesądzone. Mówi też, że Bóg nie gra w kości. A Niels Bohr mu odpowiedział, nie mów Bogu, co ma robić.
No, fale grawitacyjne to jest w ogóle odkrycie polskiego wybitnego naukowca, profesora Trautmana, zresztą z naszego wydziału, który wbrew opinii swojego promotora, którym był Leopold Infeld, współpracownika Einsteina, zajął się tym tematem, bo dlatego, że Infeld z Einsteinem nie wierzyli w to, że ogólna teoria względności może wyprodukować fale grawitacyjne. Okazało się, że może i wiemy to już dzisiaj nawet z pomiarów. Einstein nie dowierzał ani w fale grawitacyjne, nie wierzył też w istnienie czarnych dziur, które jak się zderzyły, to te fale grawitacyjne wytworzyły, mimo że czarne dziury też wynikały z jego własnej teorii. Więc nawet tak wybitna postać jak Einstein mylił się to zasadniczo w bardzo elementarnych kwestiach tak naprawdę. To Bóg nie gra w kości to jest też coś, za co tegoroczna Nagroda Nobla została przyznana z fizyki. Bo to eksperymenty pokazujące właśnie, że ktoś jednak w te kości gra. Einstein też co do tego się zasadniczo mylił. Więc te przykłady mogą pokazywać, że jeżeli ten człowiek się tak bardzo mylił, a jest tak niezwykle, no, chyba najwybitniejszym przedstawicielem, przynajmniej z zeszłego wieku w nauce, to tym bardziej my i tym bardziej trzeba uważać na to, co twierdzimy i uważamy.
To trochę już zamykając, chociaż chciałem powiedzieć zamykając temat fizyki, ale to już właściwie chyba nie jest pytanie z fizyki, ale wybitni profesorowie fizyki na ten temat dyskutują. Na przykład na przełomie 2022-2023 przetoczyła się taka trochę debata w polskich mediach na temat transcendencji, istnienia Boga. Fizycy są tego bliżej czy dalej? Większość fizyków, która bada tajemnice wszechświata i tak doskonale rozumie, jak funkcjonuje przyroda i natura, przepraszam, doskonale, znacznie lepiej od reszty nagich małp, są bliżej Boga czy dalej? Pan też ma mocne zdanie w tej sprawie.
Ja uważam, że nauka na ten temat w ogóle nie ma nic do powiedzenia i używanie w dyskusji autorytetu naukowego i argumentów naukowych jest, najdelikatniej mówiąc, jak potrafię, nieuzasadnione. I tak jak powiedziałem, nauka to jest de facto zaprzeczenie wiary. W tym sensie, że nie chodzi o wiarę religijną, bo wiarę religijną można sobie posiadać i jakoś funkcjonować w takim dwoistym świecie. Natomiast w nauce wiara jest po prostu niezdrowa. I nie mówię o wierze w jakąś transcendencję czy coś takiego, tylko wiarę w cokolwiek. Ja nie wiem nic na pewno, nie ma czegoś takiego jak fakt naukowy, nie ma czegoś takiego jak udowodnienie czegokolwiek naukowo. Wszystko jest potencjalnie błędne. O niektórych rzeczach mam przekonanie, jestem bardziej lub mniej przekonany, że z większym prawdopodobieństwem coś jest prawdą albo z mniejszym. Natomiast na pewno to nic nie jest. Ale staram się też być świadomy tego, co wiem, a czego nie wiem. Natomiast kategoria wiary to jest po prostu szkodliwa, przeszkadza, po prostu najczęściej zaciemnia jasność umysłu. Einstein, który nie wierzył w teorię kwantową, de facto właśnie wpadł w tę pułapkę, bo on był przekonany, że świat jest tak, jak mu się wydaje. Nie miał żadnych powodów poza swoją własną intuicją, która co prawda zaprowadziła go w wiele ciekawych miejsc, natomiast w tym przypadku sprowadziła go na manowce. Właśnie dlatego, że był tak bardzo przekonany, że on wie, jak musi być, to upierał się, że Bóg nie gra w kości, Bóg nie gra w kości. No i to stąd ta reakcja Bohra, który się zirytował w końcu. To jest też przykład pokazujący, że ostatecznym arbitrem w tym, jak jest, jest eksperyment, który sprawdza rzeczywistość, bada rzeczywistość i nam mówi, czy mamy rację, czy nie. A jak ktoś mówi, że ja w to nie wierzę i tym gorzej dla rzeczywistości, no to jest właśnie ta postawa, która utrudnia postęp naukowy. I dlatego uważam, że używanie nauki czy argumentów naukowych w dyskusjach teologicznych albo światopoglądowych jest... Szukam dobrego słowa, ale no, trudno mi jakoś tak <laughs> powstrzymać emocje tutaj w tym momencie. No po prostu nie powinno się tego robić.
Mhm. Nic nie jest pewne, pan powiedział i powiedział pan o teorii kwantowej. 100 lat już ma ta teoria. Chyba nie ma lepiej udowodnionej teorii, liczby eksperymentów, które by to udowodniły, bardziej precyzyjnych wyników tych przelicznych eksperymentów, nawet to nie jest pewne?
Nawet to nie jest pewne, to znaczy, jak wie pan, jak pan budzi się już od kilkudziesięciu lat i widzi pan za każdym razem słońce wstaje i się kręci wokół Ziemi, jak widać gołym okiem, to nie jest to dowód, że jutro będzie to samo. No, To, co dotychczas obserwowaliśmy, rzeczywiście wskazuje, że teoria kwantowa jest świetnym opisem rzeczywistości. Niektóre eksperymenty są zgodne z teorią do kilkunastu miejsc po przecinku nawet, co to jest niewyobrażalną dokładnością wręcz. Jakbym chciał z tą dokładnością mierzyć odległość do Krakowa, to praktycznie z dokładnością do jednego atomu musiałbym to zrobić. Więc teoria kwantowa, nie ma jakiegokolwiek eksperymentu, który zaprzeczył teorii kwantowej, który byśmy przez ostatnie 100 lat wykonali. Wszystko, co mierzymy, wydaje się potwierdzać ją. Natomiast to nie znaczy, że jutro, pojutrze taki eksperyment nie zostanie stworzony. I ludzie bardzo się starają w dodatku, dlatego że tak jest skonstruowana nauka, że za podważenie tego, co wiemy o świecie, to człowiek dostaje Nagrodę Nobla z marszu w zasadzie. Więc pierwszy doświadczalnik, który zrobi jakikolwiek eksperyment podważający jakkolwiek, pokazując jakiekolwiek odstępstwo nawet od przewidywań teorii kwantowej, ma Nagrodę Nobla w kieszeni. Póki co się to nie udało, ale to wcale nie znaczy, że ta teoria jest ostatecznie prawdziwa i jest wiele powodów, żeby sądzić, że jakieś modyfikacje trzeba będzie do niej bądź do ogólnej teorii względności wprowadzić. Jeszcze nie wiemy do końca, do której z tych teorii, czy do obydwu, czy co trzeba zrobić. Natomiast mamy dwie fundamentalne teorie, które do siebie nie pasują. I nie wiemy, co zrobić, żeby je ze sobą połączyć. Zapewne to będzie wymagało jakichś fundamentalnych modyfikacji w tym, co rozumiemy o rzeczywistości.
Chociaż przeróżne teorie już się poudawało jakoś poscalać mniej lub bardziej elegancko, połączyć przeróżne teorie. Być może nie tak idealnym i eleganckim wzorem jak te, które pisał Einstein, ale tych dwóch akurat wciąż jeszcze nie. To może być taki złoty graal fizyki?
Nie wiemy, dlatego że póki co nic innego poza tymi czterema fundamentalnymi oddziaływaniami się nie obserwuje, więc ostatnią rzeczą, która się opiera takiemu opisowi, który by się wszystkim podobał, to jest właśnie grawitacja. Natomiast nie jest wykluczone, że istnieją jakieś inne aspekty rzeczywistości, których w ogóle jeszcze nie zobaczyliśmy nawet. Jest to bardzo prawdopodobne, nawet bym powiedział. Więc bym się jeszcze długo wstrzymywał z używaniem pojęcia teoria wszystkiego czy coś takiego. Póki co mamy kłopot z grawitacją, która dotyczy nas wszystkich, a mimo że jest taka na co dzień dostrzegalna przez każdego, to jest czymś, co najgorzej rozumiemy ze wszystkich aspektów fizyki obecnie.
Profesor Andrzej Dragan, człowiek rekonesansu, powiedziałem fizyk, artysta, człowiek, który się, snowboardzista, człowiek, który się interesuje otaczającą rzeczywistością, na przykład ChatGPT. Panie profesorze, to jest bardziej zabawka w pańskich oczach, czy taki game changer?
Zaskakującą rzeczą w algorytmach uczenia maszynowego, to też <laughs> dzisiaj w środku nocy pisałem akurat na Twitterze o tym, jest to, że algorytm uczenia maszynowego to jest taki algorytm szukania, poszukiwania czegoś. I to najlepiej zrozumieć, jak sobie wyobrazić sobie, że istnieje taka abstrakcyjna przestrzeń, w której żyją różne możliwe algorytmy, które mogłyby zostać odkryte.
jakaś wielowymiarowa, ale nieskończenie wielowymiarowa przestrzeń i punkt takiej przestrzeni to jest jakiś algorytm, który coś tam robi. I jak na przykład poszukujemy algorytmu, który będzie na przykład z nami rozmawiał, to takich algorytmów jest dużo w tej przestrzeni. Jedne są lepsze, drugie są gorsze. A uczenie maszynowe polega na bardzo szybkim i efektywnym przeszukiwaniu tej przestrzeni i znajdowaniu tego algorytmu, o który nam chodzi. I ciekawe jest to, że my potrafimy zaprogramować algorytm przeszukujący tą przestrzeń i dziwne jest to, że te algorytmy w ogóle działają tak efektywnie. Natomiast to, co ten algorytm odnajdzie w tej przestrzeni i przyjdzie do nas z gotowym rozwiązaniem, z algorytmem, który z nami rozmawia, takim jak ten ChatGPT, my kompletnie nie wiemy, co tam jest znalezionego, jak ten algorytm w ogóle działa, jak działa ten algorytm, który znaleźliśmy. Więc wiemy, jaki jest schemat poszukiwania przestrzeni wszystkich algorytmów, ale to, co jest odpowiedzią, którą dostajemy, jest... Nie mamy pojęcia, jaka jest struktura tego wszystkiego. Więc to jest tak, że nam to poszukiwanie wypluwa jakiś efekt, którym jest algorytm, który z nami gada i to robi niesamowicie. A to jest tak naprawdę dopiero początek całego procesu. Przecież uczenie maszynowe to jest bardzo młoda dziedzina w sumie. I nawet boję się wyobrażać, co będzie <laughs> za 100 lat. Natomiast właśnie to jest zaskakujące, że ten algorytm tak efektywnie przeszukuje tą wielowymiarową przestrzeń wszystkich możliwych algorytmów. No i pytanie jest, czy jesteśmy w stanie wymyśleć sposób, żeby dowiedzieć się, jak działają te struktury, które powstają w wyniku uczenia maszynowego. Jak działa taki ChatGPT, bo tego nawet twórcy nie wiedzą.
To jest taki fascynujący moment, przyzna pan, panie profesorze, w rozwoju no, cywilizacji człowieka być może nawet. Przepraszam, że naiwny redaktor sypie tutaj jakimiś bonmotami z przeszłości, nagłówkami, ale zacytuję tego profesora Hawkinga, który zachęcał do tego, żeby stworzyć jakiś zestaw zasad, które przyświecałyby tworzeniu sztucznej inteligencji. I kiedyś miał odpowiedzieć na pytanie dziennikarza, przecież zawsze będzie można wyłączyć wtyczkę, wyjąć wtyczkę z prądu. Kiedy będziemy czuli, że ta sztuczna inteligencja jakoś tam grozi. Profesor miał odpowiedzieć, że ona będzie wiedziała przed tobą, naiwny dziennikarzu, zanim będziesz chciał wyjąć tę wtyczkę, że chcesz to zrobić i zwyczajnie do tego nie dopuści. Serio pan się, powiedział pan, że się boi, co może być za 100 lat?
Ja się nie boję, znaczy ja sobie nie potrafię tego wyobrazić, natomiast <laughs> to zabrzmi brutalnie, ale trudno mi wyobrazić sobie taki wariant rzeczywistości, w którym wszystko będzie tak, jak jest. To znaczy, w którym człowiek będzie miał dominującą rolę w świecie, kiedy hoduje sobie twory, które już rozwijają się w takim tempie, że to jest tylko kwestia kilkunastu być może lat, najdłużej kilkudziesięciu, w których będziemy daleko w tyle pod każdym względem.
Za sztuczną inteligencją.
Za sztuczną inteligencją. Więc wydaje mi się, że to, że jesteśmy akurat tutaj takim dominującym gatunkiem lokalnie na tym kawałku kosmicznej skały, to jest takie przejściowe.
Przejściowe.
Tak.
Powiedział pan, ja to wychwyciłem i teraz do tego wracam. Kiedy rozmawialiśmy o tym, czy się czegoś dowiemy w końcu tak na poważnie i na serio, w większej skali o fizyce, o naturze, o przyrodzie, to powiedział pan, no my albo coś, co nas zastąpi.
No właśnie, no, wie pan, zeszliśmy z gałęzi i intelektualnie i też organoleptycznie, natomiast jak to się stało? No, to jest proces, który trwa. Ewolucja się przecież nie skończyła teraz. Oczekiwanie, że jesteśmy koroną stworzenia i na tym ewolucja poprzestanie, jest jakąś naiwnością. No, ewolucja trwa tyle, my jesteśmy gdzieś na samym koniuszku tutaj, nasza cywilizacja to jest jakiś niewielki plasterek tego odcinka, a przed nami jeszcze są setki, tysiące, miliony, miliardy lat. I mówienie, że to już w zasadzie to już jest koniec, to jest jakaś skrajna naiwność. I okazuje się, że ta rewolucja, która się teraz dokonuje, w mojej ocenie, to jest w ogóle największa rewolucja naukowa czy intelektualna, największy przewrót cywilizacyjny, jaki w ogóle dotąd nastąpił. Wynalezienie koła czy maszyny parowej to było nic w porównaniu z, czy odkrycie internetu, to było nic w porównaniu z tym, co się dzieje w tym momencie z rewolucją tych sztucznych algorytmów, które wytwarzamy.
Czytam ostatnio książkę swojemu trzylatkowi o tyranozaurach, innych triceratopsach. My się troszkę odróżnimy od tych organizmów sprzed 60 lat, z 60 milionów lat, więc ta ewolucja rzeczywiście następuje, chociaż to bardziej ptaki są potomkami dinozaurów zdecydowanie niż Homo sapiens. Czyli co, taka sztuczna inteligencja może być jakimś kolejnym etapem ewolucji Homo sapiens? Bo wie pan, to jest dla nas mocno nieintuicyjne w tym sensie, że spodziewamy się, że to będzie jakiś inny rodzaj życia, tak? Inny rodzaj Homo sapiens, niekoniecznie. Znaczy to, co wytworzył Homo sapiens, może być kolejnym etapem rozwoju tego organizmu.
No wie pan, czy dla szympansów było intuicyjne pojawienie się człowieka? No też było to dla tych szympansów zaskoczenie, że nagle się pojawiły jakieś takie stwory, które robią jakieś dziwne rzeczy, a są w tym efektywne. Szympansy kompletnie nie rozumieją, co my robimy. I tak samo jest z kolejnym etapem ewolucyjnym, który będzie przed nami. No, czy to będzie już teraz AI, wiele na to wskazuje, a czy coś innego, to już jest kwestia trochę drugoplanowa.
Ta sztuczna inteligencja będzie miała trochę większe szanse z takimi białymi tablicami, tymi wzorami, jak te, które rozgryźliście?
Jest taka firma DeepMind, która się wsławiła w tym między innymi, że rozwaliła najlepszego zawodnika w Go, tworząc algorytm gry w Go i pokonała mistrza świata. Wcześniej stworzyła algorytm szachowy, który ogrywał wszystkie inne algorytmy, mimo że sam uczył się dopiero przez 40 minut gry w szachy, grając tylko sam ze sobą, bez żadnych danych wejściowych i ograł wszystkie algorytmy szachowe. Ta firma przerzuciła się na badania naukowe i tworzy algorytmy rozwiązania problemów naukowych. I w tym roku bodajże, czy w zeszłym roku została przyznana nagroda Breakthrough, czyli takiej przygrywki do Nobli z biologii, czyli z nauk life sciences, to jest dokładnie taka kategoria. Nie dla biologa po raz pierwszy w historii, tylko dla tych programistów z zespołu, którzy stworzyli program AlphaFold, który to program Oparty na technologii uczenia maszynowego, rozwiązał problem, z którym naukowcy nie radzili sobie od kilkudziesięciu lat. Problem powiązania trójwymiarowej struktury białek i informacji genetycznej. Coś, z czym ludzie nie wiedzieli, jak sobie poradzić i żeby jedną substancję białkową scharakteryzować, potrzeba było podobno jednego doktoranta, który nad tym pracował przez 4 lata. Ten algorytm poradził sobie z kilkudziesięcioma tysiącami tych substancji w ciągu 2 tygodni. Obecnie to już problem został zamknięta. A problem jest niezwykle ważny, bo pozwoli tworzyć na przykład efektywniej lekarstwa, diagnozować choroby. Jest to coś, co ma niezwykle wiele zastosowań, dlatego ludzie bardzo się starali ten problem rozwiązać, tylko nikomu się to nie udawało. I więc jeśli chodzi o białe tablice i fizykę teoretyczną, tak, myślę, że to jest kwestia czasu, kiedy algorytmy będą od nas efektywniejsze. No, my tworzymy narzędzia po to, żeby, dotychczas tworzyliśmy narzędzia po to, żeby mniej pracować fizycznie. Teraz tworzymy narzędzia, które nam powodują, że nie musimy aż tyle pracować intelektualnie.
Nietuzinkowy fizyk, powiedziałem także artysta, no na przykład pisał muzykę na komputery Amiga w latach 90. dawno temu. Dzisiaj reżyseruje wideoklipy, fotografuje na przykład Davida Lyncha, autor efektu Dragana. A co to jest Face Your Mask?
Face Your Mask to jest taki film, który stworzyliśmy w bardzo małej grupie ludzi, takich zajawkowiczów, domowymi środkami i to było parę lat temu już. I jakimś cudem się dostał <laughs> na festiwal w Berlinie i prawie, znaczy w jakimś tam finale konkurował z teledyskami tam Madonny i jakichś tam raperów. W Londynie jakiś inny festiwal wygrał z kolei, więc taka domowa robótka, która skończyła się jakimś takim ciekawym obiegiem po Europie.
Teledyski dla polskich raperów też ma pan na koncie.
Tak, zdarzało mi się robić różne rzeczy. Z Quebonafide robiliśmy ciekawy projekt na przykład.
Nietuzinkowy fizyk, który łamie stereotypy, proszę mi wybaczyć za to określenie, no ale taki dokładnie powinien być naukowiec. Profesor Andrzej Dragan, Wydział Fizyki Uniwersytetu Warszawskiego. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Dziękuję.